Witam Was z tej strony Fabian Kursun. Dzisiaj zapraszam Was na lekcję języka angielskiego w Szkole Tańca Lilla House. Mamy dla Was pięć nowych słówek z Open. Pierwsze słówko open-minded, czyli otwarty umysł. Musisz być tak kreatywny, tak otwarty jak nasi instruktorzy, którzy mają świeżutkie pomysły, świeżutkie choreografie, są jedyni w swoim rodzaju. Drugie słówko open-hearted, czyli otwarte serce. Musisz być tak otwarty jak nasi pracownicy, którzy są otwarci na wszystkich, którzy tutaj tylko przyjdą. Okej, kolejne słówko to open-handed, czyli tak szczodry jak Lilla House. Na dniach otwartych mamy dla Was super zniżki, super promocje i jedyną w swoim rodzaju niepowtarzalną niespodziankę, czyli stypendium o wartości trzech tysięcy złotych. Stypendium taneczne tylko u nas. Przedostatnie słówko to open marriage. Zapraszamy wszystkie małżeństwa otwarte na taniec oraz osoby, które są samotne. Może dzięki nam odnajdą właśnie swoją miłość do tańca. Czyli zapraszamy singli, osoby w związkach na gorące rytmy towarzyskie oraz na salsę. I ostatnie na naszej liście, czyli Open House, drzwi otwarte, czyli drzwi otwarte w Lilla House już szóstego lutego od godziny dziesiątej. Tańczymy za bezpłatnie, za darmo. Mnóstwo godzin tańca, świetna zabawa, zapraszamy wszystkich. Żegnam Was osobiście, ja, czyli Fabian Kursun, Kursun jak kursy tańca w Lilla House. Do zobaczenia.